Cześć, jestem Karol Bocian, jestem pracownikiem umysłowym. Codziennie uczę się i zarządzam wiedzą. Mam na ten temat różne refleksje. Wysłuchaj tej i wykorzystaj w swoim życiu. Oczekiwania. Każdy ma inne, już to słyszałem, dobrze to widzę i wciąż dostrzegam. Każdy gdzieś indziej widzi swój cel. Ja też swój mam, inny jest niż twój. Zadawaj pytania, w tym również sobie. Co chcesz, aby tam było? Czego oczekuje odbiorca? Czy już jest dobrze? Nie pisz zbyt wiele, nie pisz za mało. Pisz odpowiednio, niezbyt szczegółowo i niezbyt ogólnie. Pisz idealnie, ćwicząc się w tym. Lekcja z dzisiaj. Zdefiniuj odbiorcę dokumentu i zrób go dla niego. Psst, jeszcze jedna informacja. Poprawisz mi trochę humor, jak skomentujesz ten wpis, albo udostępnisz lub polajkujesz. W opisie są linki. Odwiedź mojego bloga albo kup coś ode mnie. Możesz kupić mi też kawę. Jeszcze raz, w opisie są linki. Odwiedź je. Cześć!